Co powiedziałabym młodszej sobie, a jednocześnie sprawdzimy najnowszy podkład YSL. Jeśli twoja koleżanka bardzo często mówi o innych ludziach i obgaduje ich, nigdy nie masz pewności, że nie mówi tego samego o tobie do innych ludzi. Jeśli spotykasz kogoś pierwszy raz i wydaje ci się, że coś z tą osobą jest nie tak, najprawdopodobniej twoja intuicja ci podpowiada, że jednak nie warto brnąć w tą znajomość i w 90% przypadków to się sprawdzi. Jeśli przyprowadzasz chłopaka do domu i twoja mama mówi, że coś z nim jest nie tak i faktycznie daje za tym jakieś argumenty, warto się zastanowić, czy nie ma racji, bo być może ona widzi więcej niż ty. Jeśli ten jeden chłopak nie odpisuje na twoje wiadomości, to brak odpowiedzi również jest odpowiedzią. Bardzo duża część relacji, jakie będziesz zawierać, tak naprawdę jest tylko na chwilę, ma spełnić jakąś funkcję i później każda z Was pójdzie sobie w swoją stronę i to jest okej. Ej, podoba mi się ten podkład, powiem Wam szczerze, bardzo ładnie wygląda. Nie musisz wiedzieć, czego w życiu chcesz, będąc bardzo młodą, dlatego że bardzo dużo dorosłych osób też tego nie wie. Jeśli nie wiesz, co lubisz, ale już wiesz powoli, czego nie lubisz, to już jest wystarczająco. Tak prezentuje się skończony makijaż. Nie będę malować rzęs, bo mam na nich hennę. Filmik Wam nagrałam, także zapraszam. A ten podkład chyba będzie moim nowym ulubieńcem.